Dzień dobry koledzy. Dzisiaj przedstawiam, jak zapowiadałem, bagnet polski wzór 29, tak zwany mobilizacyjny. Eksponat przedstawiany jest typowym bagnetem wzór 29. Jedyne, co go odróżnia, to jego oznakowanie i to, że pierwotnie był cały oksydowany. Zachowała się oksyda na ostrzu, niestety na rękojeści i jelcu została wytarta. W moim eksponacie ostrze zostało fabrycznie naostrzone przed procesem oksydacji, co oznacza, że bagnet ten został wyprodukowany w sierpniu 1939 roku według rozkazu Ministerstwa Spraw Wojskowych w sierpniu 1939 roku. Potocznie ostrzenie to kolekcjonerzy chętnie nazywają tak zwanym szlifem bojowym. Ciekawostką w moim bagnecie jest usunięty pierścień jelca, co oznacza, że po kampanii wrześniowej dostał się w niemieckie ręce. Poprzez odcięcie pierścienia jelca został dostosowany do niemieckich standardów. Dla porównania przedstawiam bagnet niemiecki wzór 1894/98, powszechnie używany przez wojsko niemieckie w II wojnie. Dla porównania niemiecki bagnet, jego jelec, polski z odciętym oczkiem. Masa całego bagnetu wraz z pochwą wynosi 635 gramów. Masa samego bagnetu wynosi 464 gramy. Natomiast masa samej pochwy 174 gramy. Długość całkowita bagnetu wynosi 401 mm. Długość ostrza wynosi 250 mm. Długość tak zwanego szlifu bojowego mierzona od sztychu wynosi 130 mm.
Długość rękojeści z jelcem wynosi 132 mm. Grubość grzbietu 6 mm. Szerokość ostrza u nasady rękojeści wynosi 26 mm. Długość jelca 43 mm. Szerokość jelca w jego najszerszym miejscu 21 mm. Długość strudziny 173 mm. Szerokość jej wynosi 13,5 mm. Oznaczenia na tym eksponacie: na progu zewnętrznym płazu głowni symbol wytwórni Fabryka Broni Radom, po prawej znak odbioru wojskowego, owalny stempel z literą D, tuż pod nią cyfra 2. Na zewnętrznej krawędzi jelca wybity jest numer seryjny bagnetu, taki sam wybity jest również na pochwie. Na progu zewnętrznym płazu głowni wybite jest godło państwowe i 1939, stąd nazwa bagnet mobilizacyjny. Pochwa stalowa produkcji fabryki Perkun, najprawdopodobniej dopasowana w późniejszym okresie użytkowania przez Niemców. Typowo dla niemieckich bagnetów wzór 1894/98 dławik mocowany śrubą z boku płaszcza pochwy. Dla porównania pochwa oryginalna produkcji fabryki Perkun w Warszawie, pochwa przerobiona przez Niemców od omawianego egzemplarza, oryginalna pochwa niemiecka.
Przy pochwie oryginalnej śruba jest ponad hakiem. Przy przerobionej, jak w niemieckim bagnecie, jest zamocowana śruba z boku płaszcza pochwy. Żabka standardowo wzór 29. Przypominam o mojej stronie na Facebooku. Na wszelkie uwagi odpowiadam chętnie na niej. Następny film poświęcę bagnetowi polskiemu wzór 27 z fabryki Perkun. Zapraszam!